Patrol policyjny. Hej, chłopaki, cóż za wspaniały dzień na plażowanie. Wow, Bobby jest niesamowity. Hej, Hektor też przyjechał. Cześć, Hektor. Przyjechałeś popatrzeć na nasz show? O, wygląda na to, że znów będzie skakał. Tylko spójrz na niego. O kurczę, Bobby się zablokował. Nic się nie martw, Bobby, zaraz cię stamtąd wyciągniemy. Dobry pomysł. Lepiej szybko zawiadommy patrol policyjny, żeby pomógł Bobiemu. Pośpiesz się, Hektor. Cześć, chłopaki. Bobby miał wypadek. Zablokował się na plaży. Czy możecie mu pomóc? Okej, zatem ruszajmy. Szybciutko. Nic się nie martwcie. Patrol policyjny zaraz to załatwi. Twoja armatka wodna jest naprawdę mocna, Frank. To może się udać. O kurczę. Niestety się nie udało, a Bobby nadal jest zablokowany. I co teraz?
Świetny pomysł! Pozbądźmy się jednej z tych skał i Bobby będzie uwolniony. Hektor, czy mógłbyś użyć swojego haka? Nie wygląda to na łatwe. Ale nic się nie martw, spróbuj jeszcze raz. Wspaniale, udało ci się! Teraz ciągnij z całej siły. Ta skała się rusza. Nie przestawaj, Hektor, ciągnij dalej. Matt ci pomaga. Nic się nie martw, Bobby, zaraz cię stamtąd wyciągniemy. Dobrze, teraz z pomocą Franka powinieneś przesunąć tę skałę. Jesteś gotowy, Frank? Tak jest! To się udaje! Wow, fantastycznie! Dobra robota, patrolu! Uratowaliście nas! Do zobaczenia wszyscy! Do zobaczenia w następnym odcinku! Patrol policyjny. Wow! Zobacz, jak Jerry bierze te zakręty wokół jeziora. Chyba ćwiczy do jutrzejszego wielkiego wyścigu. Hej, Jerry! Zaczyna się ściemniać. Czy nie jest czas na odpoczynek? Nie mogę uwierzyć, że Jerry ćwiczył do tego wyścigu aż całą noc. Jerry, naprawdę powinieneś odpocząć, zanim przydarzy ci się... No właśnie, wypadek. Wygląda na to, że będziesz potrzebował pomocy, żeby wydostać się z tego błota, Jerry. Zastanawiam się, co robią Matt i Frank.
Hej, chłopaki! Jerry potrzebuje waszej pomocy. Zakopał się w błocie przy jeziorze. Masz rację. Dziś po południu ma wielki wyścig, ale teraz nie jestem pewien, czy zdąży. Pomożecie? Świetnie! Porządnie utknął, co nie? Chyba słyszę, jak przygotowują tor do wyścigu. Jerry będzie miał szczęście, jeśli uda mu się wydostać na czas. Czy masz jakiś pomysł, Matt? Oczywiście! Tom Holownik może go z tego wyciągnąć. Teraz pomaga na torze. Chodźmy tam i go znajdźmy. O, tam jest! Miejmy nadzieję, że Matt przekona go, żeby pomógł Jeremu. A gdzie się podział Frank? I jak to wyszło z Tomem? Myślę, że Frank ma jakiś inny pomysł. Oczywiście! Jezioro jest blisko toru wyścigowego. Może czaruś dźwig wyciągnie Jerego i przeniesie go prosto na tor. Świetnie! Wygląda na to, że czaruś zgodził się pomóc. Hej Jerry! Matt i Frank przyprowadzili czarka dźwiga, żeby cię wyciągnął. Świetnie! Udało się! Teraz musimy tylko przenieść Jerego na tor. Jeszcze mamy trochę czasu, zanim zacznie się wyścig. Szybko! Wyczyścimy cię i przygotujemy.
Świetnie. Jeszcze tylko koła do wymiany. Ciekawe, czy Tom jest już wolny. Och, wygląda na to, że Matt się już tym zajął. A Tom jest już wolny. Czas ucieka. Musimy szybko zamienić te koła. Czaruś, pomóż nam jeszcze. Okej, wymieńmy te koła teraz. Świetnie, w samą porę na wyścig. I rozpoczął się. I wygląda na to, że Jerry może go wygrać. Może to wcale nie było takie nieszczęście, że utknął w tym błocie, bo w końcu sobie odpoczął. Zobaczcie, wygrał! Wow, udało ci się. Jeszcze parę minut temu byłeś uziemiony w błocie. A to wszystko dzięki wam, chłopaki. Cóż za wspaniała współpraca! Hej, dzieciaczki! Cóż za wspaniały dzień na wizytę na plaży! Budujecie zamek z piasku? Dobry pomysł, mały Tomie. Mokry piasek lepiej się trzyma kupy. O nie, co się stało z twoim kołem? Nic się nie martw, mały Tomie. Zaraz je naprawimy. Chodź ze mną, mała Amber. Zawiadommy patrol policyjny, żeby nam pomógł. Hej, chłopaki! Mały Tom rozciął sobie opony, najeżdżając na pękniętą butelkę. Pomożecie mu? Doskonale! Zatem jedziemy!
Szybciutko! Tom, patrol policyjny już tu jest, żeby ci pomóc. Frank ma rację, dzieciaczki. Nic się nie martw. Patrol policyjny zaraz się tym zajmie. Patrolu, jak myślicie, co tu się wydarzyło? Wygląda na to, mały Tomie, że przejechałeś po pękniętej butelce. Spokojnie, Matt zaraz się tym zajmie. Amber, patrol policyjny potrzebuje ciebie. Mieliśmy wypadek na plaży. Dziękujemy ci, Amber. Tom rozciął sobie oponę. Czy mogłabyś mu pomóc? Tak lepiej, prawda, mały Tomie?
Ah.
Zobaczcie, chłopaki. Cała plaża jest w tych śmieciach. Kto to zrobił?
Hmm.
Dobry pomysł. Hektor może się wznieść w niebiosa i sprawdzić z góry.
Chwila, moment. Kto tam jest w tle? Czy to Gary Śmieciarka? <gasps> Zagadka rozwiązana. Szybko jedźmy do niego. Wow, naprawdę szybko jeździcie. Gary wcale się nie zatrzymuje. Tego na pewno się nie spodziewał. Dobra robota, Frank. Gary, rozrzucałeś śmieci po całej plaży. Spędziłeś cały ranek czyszcząc plażę? Ale spójrz na to, jaka jest brudna. Już dobrze, Gary. Wiemy, że to był wypadek. Matt ma rację. Następnym razem musisz być bardziej ostrożny. Ale nic się nie martw. Wszyscy razem zaraz posprzątamy tu plażę. Tak jest. Wygląda od razu lepiej. To bardzo miło z twojej strony, że przeprosiłeś, Gary. Dobrze, teraz dokończmy nasz zamek z piasku. Pa, przyjaciele! Do zobaczenia w następnym odcinku! Patrol policyjny. Dzień dobry, Jeremy. Chyba złapałeś gumę. Przyjechałeś do Toma, żeby to naprawić? Nie możesz go znaleźć? Musi tu być gdzieś w garażu. To bardzo dziwne. Ale nic się nie martw, Jeremy. Zaraz poprosimy patrol policyjny o pomoc.
Hej, Frank. Cześć, Matt. Potrzebujemy waszej pomocy. Chyba Tom zaginął. Może powinniście pojechać na patrol i popytać innych mieszkańców, czy go widzieli? Hej, chłopaki, widzieliście Toma? Jeremy potrzebuje pomocy z przebitą oponą, ale nie może go znaleźć. Ostatni raz go widziałeś, kiedy wraca ze sklepu z nowym plecakiem? To dziwne. Ciekawe, po co mu ten plecak? I dlaczego tak szybko jechał? Matt sądzi, że pojechał na jakąś wycieczkę? Ale przecież by nas najpierw powiadomił. Cześć, Hektor. Szukamy Toma, ale nie możemy go nigdzie znaleźć. Widziałeś go gdzieś? Tak? Doskonale. Gdzie? Widziałeś, jak wyjeżdżał z miasta samochodów dzisiejszego ranka? Dobry pomysł, Matt. Ty i Frank możecie pojechać do Bena. On mieszka poza miastem, więc może Tom pojechał go odwiedzić? Dziękujemy ci, Hektor. O nie, Matt! Ty masz też przebitą oponę. To okropne. I co teraz zrobimy? Nie sądzę, że mamy kogoś, kto mógłby to naprawić. Nie mamy odpowiednich narzędzi. Tylko Tom je ma. A on zaginął. Ty i Matt zbyt ciężko pracowaliście, żeby teraz się poddać.
Co to, Frank? Masz jakiś pomysł? Mówisz, żeby Matt tu poczekał, a ty będziesz kontynuował dochodzenie? Myślę, że to najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić. Jedźmy i znajdźmy Toma! Cześć, Ben. Cześć, Harvey. Widzieliście Toma, jak wyjeżdżał z miasta? Ach, widzę. Byliście od rana w mieście i dopiero teraz wróciliście. Ty widziałeś Toma dzisiejszego ranka? Widziałeś, jak jechał do nowej szkoły? To dziwne. Tom przecież nie potrzebuje lekcji jazdy. Frank, myślę, że powinniśmy tam pojechać i zbadać sprawę. To wszystko tłumaczy. Tom zabierał swojego synka na pierwszy dzień szkoły. Ale ulga. Tom, nie wiedzieliśmy, co z tobą się dzieje. Całe szczęście udało się nam rozwiązać tą zagadkę. Teraz, skoro wracasz do miasta samochodów, musimy ci powiedzieć o paru zadaniach. Jeremy i Matt złapali gumę i potrzebują nowej opony. To będzie bardzo dużo pracy. Do zobaczenia następnym razem!